Cześć kochani, witam Was na kanale jak zwykle Kaloszki na Fiordzie. Ja dziś zaczynam dzień od przygotowania herbaty. Byłam już na spacerze z moim psem. No i byłam u siebie w pracy wyciągnąć kombinezon na zimę, bo dzisiaj jest dugnat u Julki w szkole, czyli rodzice jadą na takie prace jakby użyteczne trochę dla szkoły. Szkoła w ten sposób zaoszczędza pieniądze, bo nie potrzebuje jakiegoś konserwatora czy firmy, która te rzeczy mogłaby ponaprawiać lub zrobić. A my przy okazji spotykamy się, pijemy kawę, jemy jakąś ciepłą zupę i wszyscy wspólnie pracujemy, oczywiście dla dobra naszych dzieci, więc dzisiaj mąż mój już tam jedzie, już tam pojechał, już tam pracuje, naprawia tam prawdopodobnie jakąś chytę, bo jak wiecie, mój mąż jest takim jakby norweskim stolarzem, więc z kolegami chyba coś tam buduje, bo zabrał ze sobą piły, a ja chyba zostanę przydzielona dzisiaj do malowania, nie wiem jeszcze czego, ale też lubię malować, więc spoko, zabieram ze sobą herbatę, bo tam na pewno będzie się lała kawa strumieniami, a ja tak wiecie niekoniecznie, Adrian też, wypiliśmy dzisiaj kawę rano, więc może tam wypijemy jeszcze jedną i koniec. Kończę pić mój czystek i zanim jeszcze najadę na dugnat, to wcześniej najadę na loppemarket. Tak, otóż dzisiaj mamy loppemarket, jest on organizowany też przez klasę 10, czyli takie jakby gimnazjum, koniec gimnazjum w Norwegii, bo dzieciaki zbierają sobie fanty, później je sprzedają, no i za te pieniądze jadą na wycieczkę zagraniczną, organizują sobie też wiele innych akcji, na przykład sprzedają gofry w sklepie, wtedy kiedy my robimy zakupy, mają stół i sprzedają kawę i gofry w sklepie, lub też zbierają metalowe puszki i butelki po festiwalu latem. To jest ich taki dyżur, jak tutaj mamy 3 dni imprezy i odbywają się 3 dni koncerty, to zazwyczaj osoby, które kupują sobie właśnie piwo lub jakiegoś brusa, te butelki zostawiają i oni je sprzątają do worków i później sobie, jak wiecie, w Norwegii są panty, czyli na butelkach, butelki wszystkie są zwrotne, wszystkie są płatne, czyli my jak kupujemy napój w sklepie, to każdorazowo jest doliczane 3 korony chyba do dużej butelki, a 2 korony chyba do małej. Ja akurat tu mam dużą butelkę i tutaj mamy taki znaczek. I tu jest 3 pant, czyli 3 koronowy pant. Jeżeli tą butelkę wrzucimy do automatu, dostajemy z powrotem 3 korony, które wcześniej tak naprawdę płaciliśmy. Dzięki temu też nie ma tutaj zbyt dużo plastikowych butelek czy Puszek na ulicach to się po prostu nie wala i to jest super. Kochani, gadam już 3 minuty. Zabieram Was może ze sobą, może coś mi się uda nagrać, aczkolwiek podejrzewam, że w szkole będzie sporo dzieciaków też biegać między nami, więc podejrzewam, że nic nie nagram, ale na pewno pokażę Wam fanty na loppemarkecie, które uda mi się kupić, mam nadzieję na nowe doniczki. No i mam tam jakieś swoje, wiecie, ja uwielbiam talerze do ciasta i tak dalej, więc liczę na to, że może uda mi się capnąć jakąś fajną paterę do ciasta, czy coś takiego na loppemarkecie i po to tam jadę. I tak, i to by chyba było na tyle. Moja Tosia jakoś tak dziwnie dzisiaj się czuła, brzuch ją bolał, jeździło jej tam po brzuchu powietrze, no i zjadła sporo trawy na spacerze, załatwiła się, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok, mimo tych chorób psów w Norwegii, to liczę na to, że to nic poważnego i tego się trzymam, nie panikuję. Dzisiaj ją odrobaczę, kupuję sobie w Polsce tabletki na odrobaczenie dla psów i sama Tośkę tak raz na 4 miesiące staram się odrobaczać. A odrobaczam ją często też przed moimi wyjazdami właśnie gdzieś na chytę, żeby nie było jakiegoś tam, wiecie, problemu i tak dalej. A moja Tośka po prostu jest psem wszędobylskim, wszystko wącha, wszystko gryzie, więc no muszę robić to często i muszę tego pilnować, więc dzisiaj odrobaczę Tosię. Weekend mamy luźny, tydzień temu wróciliśmy z Turcji i w końcu się oprałam. Przez cały tydzień nie wciągałam kamery, bo mam sporo vlogów do złożenia. Miałam mnóstwo prania, po prostu mnóstwo i mnóstwo składania odzieży, więc zajęłam się trochę ogarnianiem domu. Jak możecie jeszcze zauważyć, nie mam nadal parapetów, ale to pół roku. Ja nie jestem osobą, która mobbinguje w domu męża i ciągle gada zrób mi to, zrób mi to, zrób mi to, bo mój stary jest taki, że on po prostu robi wtedy, kiedy chce i to jest typowy samiec. On się zachowuje kompletnie jak kot. On no nie ma na niego w ogóle żadnego wpływu. On to zrobi, tylko po prostu to wszystko musi nabrać daty, no wiecie. Także czekam na moje parapety. Mam nadzieję, że się pojawią już w listopadzie i w końcu ogarnę sobie dom już tak do grudnia na święta, bo nie lubię sprzątać w grudniu, nie lubię robić takich świątecznych porządków na sam koniec, bo grudzień kojarzy mi się z miesiącem, który ma być kuszli, taki jak w Norwegii. To jest miesiąc przygotowywania się do świąt, ale takiego bardziej emocjonalnego, takiego, który nie wywołuje u nas stresu, wszystko jest take it easy, są koncerty, mamy się cieszyć, mamy spędzać czas razem i mamy sobie robić w tym czasie małe przyjemności, a nie zapierdzielać z drabiną i myć okna, ściągać firany i tak dalej. Lepiej to sobie zrobić na raty w listopadzie i ja się tego trzymam, więc czekam, mężu, na moje parapety. To taki oficjalny apel. Także trzymam kciuki, niech Ci dobrze idzie. Tymczasem ja znikam i uciekam na loppemarket.
Let go, rain. It's not your song to sing no more. Goodbye, blame. Weights can't lift you up, but you can find a way to drop them. Can you
No, to ja już wróciłam wreszcie z tego dugnatu do domu. Potrwało to trochę, bo mamy godzinę, no, 7 już. I okazuje się, że jestem pierwsza w domu. Stary tylko wpadł na moment, rozpalił w piecu i poleciał dalej do kolegi. No, a moja Julka jeszcze nie wróciła z meczy. Gdzieś tam chyba siedzą na hali i oglądają też inne drużyny. No, na szczęście dwa mecze wygrane, więc może z dumą wrócić do domu. Ja tak z dumą, no to tak średnio, bo pojechałam na ten loppemarket tak z myślą, ok, nie wydaj więcej niż 200 koron, wydałam oczywiście dużo więcej i nakupowałam dużo więcej gratów niż planowałam. Grzeję się właśnie ciepłą herbatą, bo no zmarzłam trochę na tym dugnacie. Dzisiaj sporo zrobiliśmy, pomalowaliśmy chytę. Chłopaki dokończyli budowę tej chyty dla dzieci. No, powyrywaliśmy trochę chwastów, no i co nieco jest już naprawione w szkole, więc super. Mam dosyć sporo gratów, więc już przechodzę może do zakupów, bo też byłam trochę w sklepie po dostawę warzyw, ale pokażę Wam może wszystkie rzeczy, jakie kupiłam na Lopisie, na tym naszym loppemarkecie, bo no są super, uważam. No i chyba zacznę od tego pięknego kosza. Kwiaty były przecenione, jak widzicie, bo idzie weekend. Kupiłam sobie takie herbaciane róże w sparze, żeby mi tu pięknie wyglądało jesiennie w domu. Ja lubię sobie jesienią tak, no, oczy trochę pocieszyć i kupić coś ładnego. A teraz na loppemarkecie kupiłam dużo ładnych rzeczy. Częściowo też na święta i kupiłam tutaj taki szyld. Gdzieś go powieszę, jeszcze nie wiem gdzie, może gdzieś na drzwiach. Tutaj jest taki piękny koszyk. To jest koszyk chyba na gazety, ale wiecie co? Ja spokojnie mogłabym go używać na warzywa idąc do sklepu. Jest naprawdę wygodny i nie jest ciężki. Jest dosyć lekki. To jest wałek z wypustkami. Ja widziałam w Polsce podobne wałki, ale ze wzorkami właśnie do robienia ciastek. Ten wałek jest prawdopodobnie dosyć nowy, bo jeszcze ma takie lakierowane uchwyty, więc prawdopodobnie nie był używany. I nie widać takiego mąki, nie widać w tych wypustkach, więc może ktoś kupił i tych lewsów nie robił, ale jest to wałek właśnie do takich norweskich lewsów i brakowało mi tylko wałka, bo patelnię do lewsów mam i patyk do przewracania lewsów mam i brakowało mi tylko wałka, no i trochę doświadczenia. Myślę, że jeszcze z dwa razy zrobię lewsę z sąsiadką i będę mogła podjąć się roboty sama. Mój gazetnik.
No i w środku jeszcze mam dwa sukulenty, kwiaty, bo uśmierciliśmy sukulenty z Julki doniczki z Ikei i dokupiłam jej dwa, teraz były w Sparze na promocji po 10 koron. No i takie małe świąteczne świeczniki, doniczki. Ja to kupiłam z myślą o doniczkach świątecznych, bo mam plany na robienie takich domowych ozdób świątecznych i myślę, że może nie w tym roku, ale na pewno w przyszłym roku mi się to przyda, więc ląduje to z powrotem w koszyku. Tu mam hit, to jest szafeczka, ale ta szafeczka jest dla Julki, bo Julka bardzo chciała taką szafeczkę. Jest to szafeczka z lustrem, już Wam wyciągam i pokazuję. Tu jestem ja, ale ona jest otwierana i ma tutaj zestaw na biżuterię. Julka zaraz się ucieszy. Julka, kupiłam Ci szafkę. No, chodź zobaczysz jaką. Bardzo fajna i kosztowała mnie tylko 100 koron i jest nowa w nowym kartoniku. Ktoś kupił i nie używał. Ładna?
Fajne.
Fajne, nie? Na biżu.
Tak ogólnie cześć ludzie.
No, ogólnie cześć, Julka dopiero wróciła. Dobra, lecimy dalej. Dwa koszyki. Jeden jest taki w kolorze siwym. On był po 10 koron. Ja bardzo lubię koszyki, bo używam ich do organizacji w domu i mam ich mnóstwo. Doniczki Wam pokażę chyba na końcu, bo mam ich bardzo dużo. Tu mam zestaw takich foremek do wycinania pierniczków i ciasteczek. Myślę, że raczej pierniczków, bo jest tu renifer, serduszko, taka babka i ludzik. Jest to zestaw do pierników, ale taki giga zestaw. Kosztował 10 koron. Mam taki dzbanuszek. Też widać, że nie był używany. Chyba ktoś go kupił i po prostu nie używał. Jest zakurzony, więc muszę go domyć. Mój się już trochę wysłużył, jest uszczerbiony, więc postanowiłam, że kupię jeszcze jeden taki zaparzacz do kawy. No jest nowiuśki, też kosztował właśnie 10 koron, jest metalowy i troszkę ładniejszy jak ja mam. Z gumką pod spodem, także spoko. Akurat planuję taki kawowy kącik zrobić, więc myślę, że będzie mi spokojnie pasował, tylko muszę go doczyścić. Tu mam jeszcze takie dwie foremki. Jest tu konik i ludzik na konika, też do pierniczków, też takich jeszcze nie mam, myślę, że spoko. Zestaw roślinek do posiania, też za 10 koron. I jest tutaj tak dla jaj kupiłam, żebyśmy sobie z Julką posiały. Jest tutaj ziemia tak do tego i nasionka w każdej doniczce. Także spróbujemy. Doniczki są plastikowe, ale takie małe. Zobaczymy, czy nam coś z tego wyjdzie. Zrobimy sobie plantę challenge.
Taki zestaw wieszaków. U mnie jak zwykle wieszaków brakuje, więc za 10 koron cały zestaw. Nie wiem, ile tu już ich jest, za 20 może. No i taki obrusik złoty na ławę do pokoju. Jest dość długi, więc myślę, że będzie ok. I kupiłam go właśnie z myślą o Boże Narodzenie. Jest w kolorze złotym, takim jasnym złotym. Myślę, że będzie ok. Akurat stół jest duży, więc chyba mi taki wystarczy. No a resztę fantów to są donice, bo tak naprawdę po te donice poszłam. Niekoniecznie do mnie, do domu, ale tak jak Wam wspomniałam, mam plany, jeżeli chodzi o ozdoby świąteczne, więc myślę, że na pewno mi się przydadzą, jak nie w tym roku, to w przyszłym. Ta jest wzięta do mnie do domu, taka na normalnego kwiata. Wszystkie doniczki kosztowały też 10 koron, więc spoko. Ta jest też ładna bardzo. Takim złoto-srebrne wykończenia ma i ma fajnie, bo ma takie podkładki na dole, które nie porysują mi parapetów. Ale myślę, że ten kadr będzie lepszy, więc spróbujemy tak. Kupiłam dwie takie doniczki, czerwone, te są już większe. Będą pasować raczej na tą gwiazdę betlejemską. I też tak z myślą o tym, ale też fajnie będą wyglądać do tych kul takich z mchu. Jak doda się coś zielonego na patyku, takie kule, nie wiem, czy widzieliście w ostatnich vlogmasach moich, Kaśka robi takie fajne strój albo z mchu ozdoby i myślę o takich ozdobach raczej do tych donic. Mam dwie takie same, dwie sztuki. Tu mam kolejną świąteczną donicę, też czerwoną, też właśnie z myślą o zrobieniu jakiejś dekoracji na święta. Tutaj mam donicę w kolorze niebieskim. Ona mi tak naprawdę do niczego nie pasuje, ale stwierdziłam, że to jest taka raczej osłonka na donicę, że ona fajnie będzie wyglądać, jak się ją przemaluje na biały kolor lub na jakiś, nie wiem, chociażby czarny, także jest fajna, jest ok. Może na ozdoby właśnie też świąteczne, nie wiem, ale kolor jest raczej nie mój. Także taką osłonkę, tak jak Wam wspomniałam, wszystkie doniczki były po 10 koron. Tu jest taka mała doniczka, ja takie donice chyba mam dwie w domu, ale troszeczkę większe. Także też fajna na święta, bo srebrna. Czy nawet tak o gdzieś w domu do małego kwiata. Tu jest śliczna doniczka, taka trochę rustykalna, z jakimś takim portretem dziewczynki, młodej dziewczyny. Fajna takie wykończenie ma, też kosztowała 10 koron. Tu mam dwie doniczki, też z myślą o świętach i one są przepiękne, kwadratowe i mają takie serduszka i są dwie w komplecie, więc super będą wyglądać, jeżeli chodzi o jakieś fajne świąteczne ozdoby. I te serduszka mają takie gwiazdeczki narysowane.
Tu też mam dwie donice, ale już one są nieświąteczne i też pomyślałam właśnie o mojej chałupie, nawet na korytarz nie mam wszystkich donic i też mają właśnie takie podkładki pod spodem, które nie rysują parapetu i właśnie pomyślałam o parapecie w korytarzu. Jedna jest większa, druga jest mniejsza, jeszcze nie wiem, jakie kwiaty w nie włożę, ale są dosyć takie solidne, fajne, wyglądają trochę na takie kamienne, no i są chyba z gipsu czy z czegoś takiego, ale nie sądzę, żeby też przesiąkały. Tu mam taką wielką donicę, ona jest uszczerbiona, ale ona kosztowała tylko 10 koron i ja ją wzięłam z myślą o tym, że ja tutaj po prostu to przemaluję na czarno, a bardzo często kupuję właśnie takie osłonki w takim typie i nie każda osłonka ma taki plastik jak ta tutaj, dlatego w takie osłonki miękkie trzeba włożyć taką donicę, żeby w miarę właśnie nie przeciekało ani nic, a mam taką osłonkę, chyba kupowałam w Jysku. Tak, i tu mamy osłonkę z Iska, ale brakowało mi właśnie czegoś, jakiejś donicy, w której to wsadzę i ją tu wcale nie będzie widać, a na przykład ta osłonka nie ma w ogóle żadnego zabezpieczenia, więc myślę, że spoko tu wstawić taką donicę właśnie w tą osłonkę. No i jak już Wam pokazywałam, tu mam taką osłonkę na kwiaty razem z plastikiem. Zostały mi tylko dwie ostatnie donice i też to są takie, przepraszam, trzy w zestawie. Też jak dla mnie są takie trochę świąteczne, mają niebieski kolor. Jak kolor nie będzie odpowiadał, zawsze można przemalować na inny kolor, ale uważam, że ten kolor jest całkiem spoko. Z czymś zielonym czy czymś takim to też fajnie będzie wyglądać. Tu są trzy, dwie malutkie i jedna taka. Fajnie nawet w zestawie takie ozdoby świąteczne zrobić. O, przepraszam, jeszcze mam jedną rzecz. Miareczkę w mililitrach do odmierzania właśnie jakiegoś mleka, płynu czy czegoś takiego. Także super, też dyszka, też 10 koron. Wszystkie rzeczy bez ceny były za 10 koron. W zasadzie wszystkie rzeczy moje były za dyszkę. Jedynie co te właśnie nowe lustro kosztowało 100 koron. Musimy znaleźć miejsce u Julki w pokoju na te lustro, żeby gdzieś nam się fajnie komponowało. Dobrze, sprzątam i robię sobie kolacyjkę, herbatkę i chyba siadam do montażu filmu lub zrobię sobie jakąś kąpiel, bo troszkę dzisiaj zmarzłam, troszkę się napracowałam i czas odpocząć.
It's how we learn. It has to hurt, it has to hurt. Every single turn. Don't beg your pardon. You're not someone's victim. It has to hurt. It has to hurt.
You can ask spring how it is when the buds are bursting. You can watch the birds when they fly across the world. Weights can't lift you up, but you can find a way to drop them. When the new ones weigh you down, you'll be on top of them. Oh, don't mind the falls, the breakdown and when it burns, please don't be concerned, 'cause it's how we learn. It has to hurt, it has to hurt. Every single turn. Don't beg your pardon. You're not someone's victim. It has to hurt, just has to hurt. It's how we learn. Don't be concerned. It has to hurt. Yes, every single turn. Don't beg your pardon. You're not someone's victim. It has to hurt, it has to hurt.
No nie dawaj się.